Siemano, KodzaQ is here tutaj, a ten wstęp ma na celu zachęcić Cię do zasubskrybowania mojego kanału, jeżeli spodoba Ci oczywiście film. I jak wynika z danych, 92% ostatnio mnie oglądających nie subskrybuje, a to jest dosyć słaby wynik. Tak więc jeżeli chcesz to zmienić, spodobał Ci film, to zostaw łapkę, strzel suba, a ja nie przedłużam i zapraszam Cię do oglądania.
First, let me hop out the motherfucking Porsche. I don't want it if that ass don't sit like a horse. I be ballin' on these niggas, got me feeling like.
Ha, siemano, KodzaQ is here tutaj. Kolejny odcineczek z kontraktu. Pod ostatnim kontraktem było około 4,5 tysiąca wyświetleń. Nie w 2 dni, nie tak jak pod dzisiejszymi odcinkami, ale to i tak jest dużo. Dzisiejszy kontrakt ma 100% gwarancji, że się uda, tak? 100% gwarancji, no to nie jest żaden clickbait, no on się uda. Pytanie, czy się uda na taką jakość, jaką ja bym chciał. Także tutaj mamy 10 skinów, bardzo tanich skinów, które możemy wymienić na P90 opad promieniotwórczy, UMP45 opad promieniotwórczy i XM1014 odpad. Nie, opad, to jest opad. Ja cały czas myślę, że to jest odpad, a czytam opad i w głowie mam, że źle mówię. To jest opad promieniotwórczy. Za te 10 skinów dałem około 1,5 euro, ale jeśli wypadnie nam jeden z tych skinów, które przed chwilą powiedziałem, w stanie Factory New, to za P90 mamy jakieś 15 euro w Factory New, za Umpa mamy 50 i za pompę mamy ponad 200 euro, także bez przedłużania lecimy z kontraktem, lecimy na zmianę. Nie, żadne nie chcę nic sprzedawać na rynku, wróć, tego nie miało być, wybierz do wymiany. Teraz Bizon, Mak, Obrzyn, Bizon, Mak, Obrzyn, Bizon, Obrzyn, Bizon. Także tak wygląda nasz kontrakt. Bęk. Tutaj oczywiście trzeba zrobić ciach. No nie, no nie wyszło. Nie, nie wyszło, no. No, tak średnio bym powiedział, tak średnio mi to wyszło.
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
No, tak średnio. Ale zamazujemy, żeby nie było widać, co nam poleciało. Tak jak w ostatnim wam powiedziałem, tu musimy wpisać, co byśmy chcieli. Ja bym chciał najlepiej ten skin za 200 euro. Pompa. Tak, Gaben wie, że to jest OMPA, pompa. Tak, tutaj oczywiście nasza ranga, czyli gwiazdka, szeryf, no i ten. I to chyba wszystko, nie? Nie, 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 to byłby za krótki odcineczek. Albo wiecie co? Zrobimy dwa kontrakty. Lecimy z pierwszym kontraktem. Czy będzie stan Factory New? Czy będzie Factory New? Jeśli będzie Factory New, to dobrze wiecie o tym, że to jest bardzo duży plus. 1,5 euro to być nawet 200. To jest ogromny plus. Ale czy to będzie Factory New? Jak myślicie, że to będzie Factory New?
Zobaczmy, jak wygląda nasz skin. Ale on jest obśrupany.
Panie, idź pan w chuj.
Ale te P90 jest obśrupane. Po testach boju nie zwraca nam się. Nie zwraca nam się nawet w... Ach... 1 euro, no niby się zwraca, ale nie do końca. Ale lecimy od razu z drugim kontraktem. Tutaj nie mam co wybierać. 5-7 możemy wymienić na kałacha. Factory New kosztuje chyba 12 euro, albo na M-kę, która Factory New kosztuje 25 euro. Także znowu tutaj musimy szybko no i znowu, no tak średnio bym powiedział, tak średnio, no.
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
No co tak średnio mi to wychodzi, no. No, ale pamiętaj, musisz dać mi lajka na zachętę. Znaczy, nie dla mnie, dla Gabena, bo jak ty mi dasz na zachętę, to Gaben pomyśli, że on też by chciał i wtedy on też dostanie. Ach, no teraz może w drugim. Tutaj będzie szeryf. Tu będzie moja była ranga. Tak. Tu będzie, tak się robiło Illuminati, tak, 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 jakoś tu było oko. Ach, nie no panie, my byśmy tu chcieli przynajmniej tyle euro mieć. Dobra. Leci, no, to musi, to już musi, to już musi, bo to był za krótki odcinek. To już musi być. To musi być. Jakie to jest obśrubane! Zupełnie Battle Scarred. Po testach w boju. Po testach w boju. To jest po testach. 93 centy. 2 euro na się zwróciło, a wydałem jakieś 4. No dobra. To miało być na 3 odcinki, ale ten odcinek byłby za krótki, a nie chce mi się tego montować tak jak ostatnim razem. Tu po prostu zamazujemy, byleby było i tak wiemy, co wyleci. Tu musimy za każdym razem zamazywać, zanim się pojawi. MK znowu. Powiedz, że Factory New, powiedz, że Factory New. No i znowu taka obśrupana. Co jest? Czemu obśrupana? Znowu Field Tested. Mam nadzieję, że to nie dlatego, że użyłem skinów Field Tested. Przecież to jest 93 centy, to jakieś 3 euro mi się zwróciło. No. Następnym razem, w następnym odcinku, sprzedam te wszystkie skiny, w następnym odcinku wezmę, kupię 10 razy Factory New, zobaczymy, czy poleci Factory New, jak tak, to będziemy bogaci. To przynajmniej ja będę bogaty, wy nie, ale to na tyle. Jeśli spodobał ci się odcinek i mam nadzieję, że nie przedłużałem, to zostaw łapkę, zostaw łapkę. Odcinek pewnie będzie clickbaitowy, także no. Zostaw łapkę, zasubskrybuj, bo ostatnio słabo, 3000 wyświetleń, każdy film po 1000, a tylko 80 subów dalej. To jest smutne, to jest smutne, także musisz mi dać łapkę w górę, bo patrząc na te skiny, to mi się przykro robi, tak? Także no, także dziękuję Ci bardzo za oglądanie i zapraszam do następnego odcinka.
Wiecie co? Wiecie co? Ja to trochę przemyślałem. Ja to przemyślałem, usiadłem, już zacząłem sprzedawać te skiny, już były wystawione, ale mówię nie, tak być nie będzie. Jak Kuba Bogu, tam kucharek 6 nie ma co jeść. Mhm. Greckie przysłowie takie mitologiczno, antyckie. Ja wam to rozdam. Ja po prostu napiszę, napisz swój trade link w komentarzu. Napisz swój trade link w komentarzu. Daj suba. Oczywiście sprawdzę, czy masz suba. No i daj łapkę, nie? Najlepiej tą w górę. No jak dasz w dół, no to nie chcę cię stresować, ale pewnie nie wygrasz. Znaczy to będzie wszystko losowo, nie? Ale wiesz, no. Ręka rękę myje, ja mam dwie, także się wszystko domyje. Co ja robię ze swoim życiem?